O, nagrywa, nagrywa. Więc witam serdecznie, jest drugi maj. Wyruszamy sobie z ekipą do stolicy polskich Tatr, do Zakopanego na dwa dni. Będzie bardzo miły wypad. <laughs> Ogólnie jadę ja, czyli Osioł, Kula, Złoty, Kniatol i Kamilstwo. Myślę, że będzie bardzo ciekawie. Oczywiście piwko musi być. <laughs> O! Właśnie idzie, idzie, idzie sobie pan Michał. Proszę zobaczyć, idzie sobie pan Michał. <laughs> Semano.
Ten już kręcił się, kręcił.
Oczywiście, muszę, oczywiście. O, proszę zobaczyć, kto nadjeżdża, proszę zobaczyć, kto nadjeżdża.
Uwaga, uwaga.
Tak to już jest, tak to już jest, yo, yo, yo. Ej, tu jest bardzo spontaniczny, bardzo spontaniczny wyjazd.
Witamy bardzo serdecznie. Jedziemy, jedziemy.
Bardzo spontaniczny, ja się będę, ja się będę witał, ja się nie będę na razie witał.
Kamerę żeś bierzesz?
Bo jest, bierzemy kamerę, będzie, będzie pamiątka na stare czasy.
Bardzo dobrze. Siema Majki.
Pakujcie się, man.
Dobra, weź mi to.
Dobra, ten już browar.
Czekaj, potrzymaj to piwko, człowieku.
Pokaż, pokaż, co masz, pokaż.
Proszę bardzo. Myślę, że będzie bardzo sympatycznie, chłopacy.
Torbę też daj.
To... Czekaj, potrzymaj, potrzymaj kamerę.
Wszystko?
Tak.
Dobrze.
Dobra, ładujemy to,
Tutaj pan, pan Piotr.
<laughs> Też sobie, też sobie być, też sobie być.
Pan Paweł, o, pan Paweł, tak.
No, też sobie być, dobra.
Dobra, dobra, jedziemy.
Myślę, że możemy.
Zloty.
Dobra, panowie, pakujemy się.
Pakujta się i wyruszajta. Na razie!
Na razie.
Na razie!
Siemano!
Nie, nie ma czasu!
Dziewiątą!
Na razie!
Kaczki, no!
Już o zachlanie wołają, kurwa, pewno.
Ale dobra. A, ci chleją to kurwa, my jedziemy.
Myślę, że...
Drogę!
Drogę, panowie!
No. Ej, to teraz ej!
Żegnajcie!
Ej, to wyłącz, wyłącz, bo szkoda, szkoda tej.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Czekaj. Pan Piotr tutaj.
Jesteśmy w drodze dwieście pięćdziesiąt cztery.
Tutaj pokazać.
Dobra, jedź jeszcze.
Dziwne takie trochę.
Jedź jeszcze trochę.
Tu, tutaj, tutaj nie ma żadnych znaków, panowie, kurwa, nawet.
No właśnie, to jest dziwne.
Dobra, jedziemy.
Nie no, wszystko będzie dobrze. Jedziemy na razie przed siebie.
Chuj tam.
Że żeśmy nie wzięli, to G P S-a mają.
Dobra, dojedziemy, synu. Ja to jeszcze jak jestem,
Sorry,
Wszystko będzie dobrze.
jak ja
nie wgrałem, nie,
Ale nawigacja by się przydała, no stary,
jestem pilotem, to...
nie wgrałem do telefonu, sorry, no kurwa.
kurwa.
Jak ja jestem pilotem, to dojedziemy.
<laughs> Panie Kamillo, proszę się tutaj uśmiechnąć.
Jeździ nawigacja.
Zaraz powinno być jakieś odbicie w lewo i to...
Coś tak, że wiesz, no.
No!
Ja, spoko. Właściwie mogliśmy o drogę zapytać.
Ja już tędy jechałem nie raz, nie dwa, panowie.
Tak.
Jasne.
Nie no, ale dobrze, ale dobrze, dobrze powstała inicjatywa wyjazdu.
To zaraz o drogę będzie pytał.
Dobrze wczoraj powstała inicjatywa wyjazdu.
Witam, tu Kniatol mówi z tej strony. Obawiam się, że chyba jest, mamy mały problemik. Bo żeśmy kurwa zabłądzili. Nie wiem, jak to się stało, jak to nie zrobili, człowiek tylko na chwilę zasnął i trochę chłopacy są na mnie zdenerwowani, ale obawiam się, że już dzisiaj nie wymyślimy nic, tylko będziemy musieli tu przenocować i jutro rano poczekamy, aż ktoś tu pojedzie. Może pokażę trochę miejsca, trochę krajobrazu. <laughs>
Robi?
Nie ma nic.
Ej, man, co ty kuźwa?
I co panowie?
Przespałeś się, kurwa, tak żeś nas po, poprowadził, że w pizdu nie wiadomo gdzie jesteśmy teraz, kurwa.
Ej, dobra, to ja myślę, że ten...
Przewodnik wielce miał ma... ma...
Myślę, że mu... nic nie wymyślimy już teraz, musimy iść spać i tyle. I może rano ktoś pojedzie.
No stary, ale tu? Tutaj? Tutaj?
No ale wyjedziemy stąd, jak żeście się zabłądzili.
No nie wiem, jakby się cofali tą samą drogą?
W sumie jakbyś nakrę... jak w sumie jakbyśmy nakręcili, no nie wiem.
Chociaż kurde, nie wiem.
Ja pierdolę.
Dobra, ja myślę, że idziemy spać.
Bo tu, tu było parę skrzyżowań w tym lesie, nie wiem, ja nie wiem, czy, czy damy radę cokolwiek zrobić, nie?
Nie wiem.
Ale chuj, no po, po ciemku to jeszcze gorzej, kurwa.
W sumie rację. W sumie świateł żadnych nie widać, nie wiadomo co.
Jesteśmy w dupie.
Zasięgu nie ma w ogóle.
Ogólnie jesteśmy w dupie. Dziękuję.
O, Jesus, no i co?
O, idziemy.
Fantastyczny wyjazd, kurwa.
<laughs> Idziemy spać. Jutro rano wstaniemy, zobaczymy co to będzie.
Daj, daj. Nie mam.
Dobranoc, panowie.
Do
No, trzymaj się.
Jutro będzie lepszy dzień.
widzenia, do widzenia.
Trzymajcie się, chłopaki, nara.
Cześć.
Oh yeah. Kurwa lampka. Ej, złoty. Złoty.
Co? Coś, co jest, man?
Kurwa, nie wiem, ja bym coś słyszał tam za szybami.
Co tu gadasz?
Nie wiem, coś tam chyba.
Co tu? Pierdolę, chłopaka!
Kurwa, kurwa
Ej, ej,
Kurwa, ja
mać!
ej!
O ja to jest.
Ej, kurwa, coś tu zajebał w szybę!
Wyłaź, wyłaź!
Ja pierdolę.
Halo!
Halo? Ale o co, ale kto to, kto to zrobił?
No nie wiem, ktoś pierdolł w szybę, rozumiesz?
Stary.
Gdzie? W którym miejscu, kurwa?
No w samochód, kurwa! Halo!
Gdzie? Latarka, kurwa.
Latarkę masz?
Widziałem dobrze, złoty
Latarkę macie? Ma, ma, ma,
Weź
widziałeś?
latarkę.
latarkę!
Widziałeś to, złoty?
No widziałem ja.
Nie wiem.
Kurwa, no.
Nie wiem.
Ej, chłopaki!
Ej, tam, ej, ej, ej!
Kurwa, jest tam coś.
Co tam jest? Halo!
Ej, ej.
Ej, ej, ej.
Czekaj.
Co to jest?
Ej, to jest... Ej, halo!
Halo?
Nie wiem, kurwa.
Kim jesteś? Co jest?
Powoli, powoli tam, ej.
Cio, cio, powoli, bo nie wiadomo.
Kto to jest, kurwa? To jest, to jest dziewczyna.
Ja pierdolę, no.
Dookoła.
Halo, ej, ej, nic ci nie jest?
Ej, co jest, co się stało?
Coś się stało?
Halo?
Halo?
Przepraszam.
Hej. Hej, co jest to?
Ej, ej.
Potrzebujesz pomocy?
Co jest? Co się stało? Co tu się, co, co, co tu się wyrabia?
Kim ty jesteś? Co ty tu robisz w ogóle?
Coś, coś pokazuje, ej.
Gdzie? Tam? Tam?
Co ci się stało?
Ej, ej, to Kamil, ej, Kamil z kulą
Świeć tam, ej.
Ej, Kamil, weź ją do samochodu, zobaczymy, o co chodzi.
zostańcie, ale weź te do samochodu, zobaczymy, o co to chodzi.
Ej, może... Może jakiś wypadek jest.
Weźcie ją, weźcie ją, weźcie ją!
Chodź, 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 ej.
Ej, może jakiś wypadek jest albo coś.
Chodź, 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 chodź.
Daj, szybko biegniemy. Kurwa, włącz mi tu latarkę w tym gównie, jest.
Daj, daj, gdzie?
Kurwa, co, co to za świeczka tu?
Krzyż, kurwa, ej.
Bo...
Krzyż!
Co? Czekaj, bo kamera są...
Ej, chłopaki! Ej! Kurwa, co tu się stało, stary?
Kurwa mać.
Osioł!
Co wy robicie?
O!
Osioł!
Kurwa! Kurwa! Jak nie ma?
No jakich nie ma, kurwa?
Nie ma!
Przecież tu byli przed chwilą.
Gdzie są?
Kula!
O co tu chodzi w ogóle?
Kamil! Kula!
Kula!
Kamil!
Kula!
Wyłącz tą kamerę pierdoloną, nie ma na to czasu, kurwa! Kula!
Kamil! Kurwa, jak se robicie jaja, to was zapierdolę!
Kurwa mać!
Kamil!
Oni są pojebani?
Ja to na to nie pisałem w kur...
Ej, cicho, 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 cicho! Słyszycie?
Tam gdzieś, tam gdzieś, ej, tam gdzieś, ej!
Słyszycie?
Kamil!
Ej, to coś jest, chłopaki!
Co tu jest?
Kamil!
Kamil! Kula!
Ej! Kurwa, ja pierdolę, co teraz, kurwa?
Ej, budynek w środku lasu?
Coś tu nie tak jest, kurwa.
Opuszczony. Dobra, przełazimy przez ten płot. Potrzymaj mi kamerę, potrzymaj. Gdzie my jesteśmy? Kulo!
Kula! Kamil!
Ej, uważaj na nogi, czekaj.
Uważaj, uważaj nogi, ej.
Uważaj na nogi, man.
Ej, kurwa! Kamil! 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 Tu wleciał. Kamil! Kamil! Kamil!
Kamil!
Kurwa mać, wracamy, aby co, nie wiem, wracamy co?
Czekaj, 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 cicho, cicho, cicho! Słyszycie? Tam, tam! Chodźcie, kurwa. Ja pierdolę.
Ej, uważajcie, uważaj, uważaj! Ja pierdolę, co tu się dzieje, stary? Uważaj.
Co to jest? Ej, ej!
Kamil!
Co? Cześć, co?
Młoda mieszkanka zginęła, zniknęła dziesięć miesięcy temu w katastrofie samo samochodowej.
Ja pierdolę, kurwa.
Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Kula! Kula! Co to kurwa tu się dzieje? Cicho!
Ciało nie znaleziono!
Kurwa mać. Ja pierdolę, nie wierzę.
Kula! Ej, tu się świeci.
Co tu się
Kula. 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 Kula! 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 Żyjesz?
Kurwa jasna!
Ja pierdolę, co się dzieje? Co tu się kurwa dzieje? Kurwa! Szybko idziemy stąd! Kurwa, pierdalamy! Ja stąd! Ja stąd spierdalam, kurwa! Ja stąd spierdalam! Gdzie my kurwa jesteśmy? Gdzie jest złoty? Został z kulą? Został, kurwa. Został. Kamil. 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 Kamil! Co to kurwa jest?
Ja pierdolę!
Co to jest? Co to kurwa jest?
Idziemy stąd, kurwa, idziemy stąd!
Spierdalaj stąd, spierdalamy stąd, kurwa! Ja już tu nie chcę być! To się nie dzieje naprawdę! To się nie dzieje! To się nie dzieje! To się nie dzieje naprawdę! Nie! To się nie dzieje! To się nie dzieje naprawdę! To się nie dzieje naprawdę! To się nie dzieje naprawdę! Gdzie jest złoty? Gdzie jest złoty? Złoty. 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 Złoty.
Spierdalamy stąd, kurwa!
Dobra, uspokój się, uspokój się, uspokój się. Spierdalamy stąd. Idziemy do samochodu. Dobra, jakoś pomoc.
Osioł! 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 Gdzie ten samochód? Halo! Halo! Gdzie jest ten samochód?